Drodzy Państwo, mieliście przykład tego, co możecie stracić, jak upadniemy po prostu. Macie przykład tego, co możecie stracić, co może stracić polska kultura, co możecie wszyscy wy stracić. Tych przeżyć nawet Pan Bóg, jak widać, dał nam grać, bo nie zesłał deszczu. Deszcz dopiero będzie za parę minut. A co pan na to, panie ministrze? Proszę Państwa, w imieniu organizatorów, czyli Związków Zawodowych N S Z Z Solidarność Warszawskiej Opery Kameralnej i Związku Zawodowego Pracowników Warszawskiej Opery Kameralnej, mam obowiązek zamknięcia demonstracji. To bardzo, bardzo ładnie brzmi, prawda?
Ale nie możemy inaczej demonstrować. Nie będziemy palić opon, nie będziemy rzucać kamieniami. Nasz protest może być tylko głośny muzyką. Muzyką, która jak umilknie, to nie będziecie Państwo mieli czego słuchać. Z całym szacunkiem dla show biznesu, Doda sama nie wystarczy. W związku z tym uważam, jeszcze raz powiem to, aha, chciałem podziękować przede wszystkim. Chciałem przede wszystkim podziękować Państwu yy, za serce okazane, że już przyszliście w godzinach pracy i jesteśmy Państwu i dzisiaj, i za sobotnią noc, gdzie pojawiło się Państwa około pięciu tysięcy. Na naszą salę dwieście pięćdziesiąt osób jest to coś niesamowitego. Przewijały się tłumy, ludzie, którzy z euforią przychodzili do nas do teatru. Jeżeli Państwo wiecie, gdzie jest Opera Kameralna na, na Alei Solidarności, to pro, proszę sobie wyobrazić, że kolejka była do Placu Bankowego i kawałek zabijała jeszcze. <laughs> Dziękujemy bardzo za, dziękuję bardzo za, za wsparcie z Państwa strony. Dziękuję wspaniałym solistom, którzy reprezentowali nas. Mam nadzieję, że Państwo też to doceniliście. Mam nadzieję, że pan minister dzięki mediom zagranicznym usłyszy te brawa. Chciałem podziękować panu Zbigniewowi Gracy, maestro Zbigniewowi Gracy za poprowadzenie. Chciałem podziękować Państwu śpiewającym, bo chór to jest naprawdę taki bardzo... Tak, to jest, to tutaj wystąpiliśmy wszyscy, wszystkimi siłami. Soliści, yy, soliści, chórzyści. Także chciałbym podziękować Państwu za niesamowite przeżycie. Nawet ja stojąc z boku, będąc, słysząc to wielokrotnie, przeżywałem to po raz kolejny. I chciałem podziękować serdecznie połączonych, połączonym orkiestrom, wspaniałym muzykom, którzy zostaną bez pracy, jak Państwo nam nie pomożecie. Dziękuję serdecznie Państwu. Proszę Państwa, kropla drąży skałę. Jeżeli każdy z nas poruszy minimalny kamyczek, który spowoduje to, że pan minister nas przejmie i stworzy z nas y, instytucję narodową, każdy ten kamyczek jak poruszy, to będzie lawina i w końcu tak się stanie.
My możemy się odwdzięczyć tym, że będziemy dalej grali tak, jak Państwo usłyszeliście. Inaczej nie, nie umiemy. Nawet jeszcze lepiej koleżanki podpowiadają. Proszę Państwa, z racji mojego obowiązku chciałbym jeszcze raz uznać demonstrację za zakończoną. Dziękuję Państwu serdecznie.